Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w grze Farming Simulator dwa tysiące trzynaście. E, to jest e, moja farma, którą chcę wam zaprezentować, e, po czym zacząć nagrywać odcinki z zwykłego życia, no, przysłowiem mówiąc, rolnika. E, dobrze. E, chyba najpierw zacznijmy od prezentacji moich maszyn, bo chyba to was najbardziej ciekawi, e, jakimi maszynami e, będziemy robić następujące czynności. Tutaj mamy Zetorka. Jest on mi bardzo potrzebny, gdyż e, jak on jedyny chyba ma e, taką dobrą skrętność do wpychania przyczep ze zbożem e, w tamto to silosy, zaraz do nich przejdziemy. E, potem jest e, Lamborghini, to jest ta mniejsza wersja R cztery sto dziesięć, jest naprawdę bardzo funkcjonalny. Mm, ma też wał przedni, do którego możemy podczepić kosiarkę Pottingera na przykład, która znajduje się tutaj. E, e, już do niej idę. O właśnie. E, ona na, akurat ta część zaczepia się na tył, ona jest rozkładana. E, ta na przód. E, w ten sposób to wszystko działa. E, lecimy dalej. E, dalej stoi e, Rimhel czy coś takiego. Nie wiem. Ostatnio ten ciągnik kupiłem i naprawdę jest bardzo przydatny. Linder właśnie. E, też ma przedni wał, jest też możliwość e, podczepienia jakiejś kosiarki e, lub na przykład, nie wiem, no, agregatu przedniego, ale musi być przedni, bo e, w inny sposób łyżki mogłyby się połamać. E, dobrze, dalej stoi Ursus, jest to polski ciągnik, to jest siedemdziesiąt sześć czternaście, e, jest naprawdę funkcjonalny, posiada też, e, akurat ja dostałem, kupując go e, w Płocku na targach, e, różne e, trzy części kół, trzy różne możliwości założenia kół. Są to podwójne e, tylnie ośki, e, czyli z tyłu mają cztery koła, e, bądź też e, koła do wykopków, do kartofli lub e, gdzieś, gdzie po prostu panują warunki błotniste, bagna. E, po prostu daje sobie radę. Jest oczywiście z przednim napędem. Dalej stoi mój e, najlepszy ciągnik, e, najbardziej lubiany e, i najwcześniej kupiony. No, to jest jednak, to jest New Holland T cztery zero pięćdziesiąt i no, dostałem w, grapi-, w gratisie tak jakby Tura, to jest osiemdziesiąt dwa T L, jest naprawdę bardzo sprawny. Miałem możliwość większego, ale po co mi no, takie małe gospodarstwo, <laughs> z przysłowiem mówiąc. Dobrze, chyba idziemy dalej. Zaraz pokażę końcówki do, do tego tura, ale to później. Tu mamy kombajn, to jest Claas Jaguar, no, jaki Claas? To jest zwykły Jaguar. No, wykorzystywany jest do koszenia kukurydzy. Ma rozkładane talerze, naprawdę szeroko bierze.
Rurę też ma wysoką, więc nie będzie chyba problemu z jakiejś komplikacji z koszeniem kukurydzy. E, idziemy dalej. E, ten garaż jest pusty, ponieważ e, tutaj trwają naprawy różnych urządzeń mechanicznych czy tego typu rzeczy. Akurat ten kombajn buraków cukrowych, buraków cukrowych, tak, buraków, Leito. Jak on dzisiaj przefejlował, no dobra. Mam nadzieję, że już się takie rzeczy nie zdarzą. Wszystkie wały musiałem wymieniać, naprawdę to była kupa roboty. No ale no, nie będę tutaj ględził, oczywiście. Przechodzimy dalej. Tutaj najczęściej no, będą się znajdować rzeczy, które podlegają naprawie lub wyczyszczeniu dokładnym oczywiście. Tutaj są różne chemikalia oraz opryski też tutaj, no ale z-, dalej idziemy. E, tutaj stoi mój ostatnio kupiony, e, sprowadzony z Niemiec, e, e, z siedziby Landwirtschafts Simulator. Dostałem też e, nalepkę. E, naprawdę jest bardzo funkcjonalny. E, no dobrze, no przejdźmy do tego. E, on ma, ma on e, dwie osie z tyłu. E, naprawdę nie ciężko się nim zakopać i ma bardzo dużo mocy. Jest to M A N T G A T X T. E, naprawdę polecam, polecam maszynę, bo świetnie się prezentuje. E, kupiłem go z powodu tego, że e, coraz bardziej e, efektywne są moje owce i potrzebna była mi naczepa, na której będą, będę mógł tą wełnę ładować w paletach, bo na paletach jest składowana. E, no, e, rozłożenie tej plandeki, bo tam za tą plandeką właśnie jest miejsce na tą wełnę. E, trzeba po prostu podczepiać te wszystkie rzeczy, no i zsunąć, tam jest taka zasuwa, zsunąć tą całą plandekę i można ładować e, bawełnę. Tu jest zbiornik na wodę, którą potrzebują e, kro-, krowy. Do tego przejdziemy za chwilę. Tu mamy moje epickie, oczywiście funkcjonalne i nigdy, nigdy nie zapracowane, zawsze zapracowane fail. Tutaj stoją moje kombajny kochane Deutsche, którymi w tym roku będę pracował na polu. E, niedługo żniwa, więc no w sumie wiem, zima idzie, zima jest, ale, ale ja tam wolę, żeby była wio-, żeby były żniwa. E, moje pola są obszerne, e, z tego wynikła taka możliwość, żeby zakupić beczkowóz do paliwa. Jest naprawdę bardzo przydatny i chyba najlepiej prezentuje się z tym linderem, z tym ciągnikiem. E, no, to się wykorzysta już niedługo. E, potem przejdę do funkcjonalnych urządzeń, e, słonecznych. Tutaj mamy zwykłą przyczepę D pięćdziesiąt, a tutaj D czterdzieści siedem i D pięćdziesiąt siedem. E, Naprawdę to są polskie przyczepy, nigdy, nigdy nie zawodzą. E, I udźwig też mają duży, koła nie pękają, nie są sparciałe, więc jest dobrze. E, tu mamy zgrabiarkę Pottinger. E, jest ona dwukołowrotkowa, tylko że kołowrotki są bardzo szerokie. E, dobrze, przejdźmy dalej. Tu są panele słoneczne. E, mam duże gospodarstwo i na przykład e, e, pobór energii, która e, następowała z tamtych oto e, wielkich słupów e, elektronicznych, e, była po prostu zbyt droga i w budżecie moim znikało coraz więcej pieniędzy, a coraz mniej przybywało, więc zainwestowałem w panele słoneczne, e, które ściągają dużo energii, tak samo jak tamte wiatraki. One też są moje, też są na mojej ziemi i też za nie dałem za nie ponad dwa miliony, ale mam nadzieję, że się wszystko zwróci. E, W tym momencie jesteśmy przy silosach e, do kiszonki, e, no, która będzie już niedługo e, koszona, no bo dochodzi, dochodzi, fail, e, dochodzi już kiszonka do e, w pełni ziarnistej, e, niedługo będzie koszona. E, Tutaj mamy ziemniaki, wszystko jest podpisane, żeby nie było żadnych wątpliwości, że wiadomo, silosy naprawdę są bardzo fajne, e, znaczy fajne, bardzo funkcjonalne. E, po prostu akurat e, te silosy spowodowały to, że musiałem kupić tego Zetora siedemdziesiąt dwa pięćdziesiąt. E, dobrze, przejdźmy tutaj. No wiatraki naprawdę ładnie się prezentują. E, tutaj są, nie wiem czy słyszycie, ale naprawdę zawiera duch w piersiach, jak słychać, jak one pracują. Tutaj mamy owce. E, w tym miejscu najczęściej składowana jest wełna, którą no, trzeba w barbarzyński sposób e, ogolić z tych owiec. No, będę to robił poza odcinkiem, żeby nie było, że jakieś dwunastolatki mnie oglądają. Mam nadzieję, że mimo że jesteście młodzi, mam nadzieję, że mnie oglądacie, bo to jest naprawdę dziwny zbieg okoliczności, że ja coś takiego wspomniałem. Mam nadzieję, że nie będziecie mieli potem koszmaru, więc zrobię to poza odcinkiem. E, tu mamy karmienie owiec i tutaj zwykle siano, e, słomę się e, tym owcom daje. Istnieje też możliwość nawadniania. E, teraz tego zrobić nie mogę, bo to następuje e, co sześć dni, a no wiadomo, jest to pierwszy dzień moi, moich zmagań z tą grą, z moim gospodarstwem. Zamknij drzwi. E, tym sposobem e, przyszliśmy koło wiaty, która stoi naprzeciwko mojego domu. E, Tutaj stoi naprawdę samozbierająca przyczepa. To jest y, Krona, y, świetna marka. Y, nie to, że, że coś reklamuję, ale naprawdę polecam tą przyczepę, jeśli ktoś y, posiada bardzo duże gospodarstwo. Kolejnej przyczepy to jest zwykła przyczepa, najczęściej stosowana na ziemniaki, bo jest no brudna, no nie powiem, ale jest naprawdę wykonana z wysokiej jakości stali. Ma wywrot na prawo i do tyłu. Dobrze, idźmy dalej. Tu jest zwykła przyczepa Claas. Ona jest najczęściej stosowana przy wożeniu kiszonki. Trawa też chyba do niej, też można sypać tam trawę. Tu mamy dwukółkę wielofunkcyjną na byki, do które, których, których oborę pokażę może później. Mamy też beczkowóz, dwa beczkowozy. Ten jest na gnojówkę, na gnojowicę. Nawet wskaźnik jest, wszystko jest ładnie, estetycznie opakowane i wymyte. Tutaj mamy na mleko, beczkowóz na mleko. Też jest bardzo funkcyjny, no bo jednak gospodarstwo jest bardzo duże, dwa zbiorniki trzeba opróżnić, więc pięć razy spokojnie starczy, żeby pojechać i zawieźć te mleko. Tu mamy Fortich, to jest Fortich, rozrzutnik bardzo wielofunkcyjny. Wielofunkcyjny, nie bez, nie bez niczego powiedziałem to, bo istnieje też możliwość ładowania na jego kiszonki, co jest bardzo dla mnie sprzyjającą sprawą, bo akurat tak mi się zdaje i chyba wy też byście mi przyznali rację, że ten i ten rozrzutnik i ta przyczepa będzie e, przeznaczona do wożenia kiszonki. E, tutaj dobrze zauważyliście, tutaj też stoją przyczepy. To są zwykłe czteroosiówki, dwuosiówki, e, które mają cztery koła, wyjaśniło się. Ojojoj, a, Wikipedia, dobrze. E, ta jest ciut, ciut większa, no bo ona została kupiona ciut wcześniej z produkcji ziemniaków, co się naprawdę bardzo mnie to cieszy, bo nie dość, że ma stelaże, to może być, pro-, może być do wszystkiego. Jeśli bym kupił, miał zamiar kupić jakiś większy ciągnik, to te przyczepy działałyby razem, jeździli, jeździłyby razem, co naprawdę jest sprzyjające, no bo zawiera dech w piersiach, jak takie dwie długie przyczepy jadą. Dobrze, przejdźmy do drugiej. Ta jest zwykła z gry, z gry, ale naprawdę ładnie się prezentuje i no, robię z niej duży użytek. Wszystkie mają wywrot na prawą, na lewą stronę i do tyłu. Dobrze. O, doszliśmy do tego miejsca. Boże, ktoś zapyta, Lejciaku, co tu się dzieje? Czemu tu nic nie ma? Czy ty tutaj nic nie zaplanowałeś? A nie, właśnie tutaj was mam, bo zaplanowałem. Tutaj będzie stało, stała styrta siana.
siana oraz belek zwykłych, czyli tych ze zboża. Ze słomy, Boże. Jezu, jaki sfejlowany dzień. Ludzie. Dobrze. I tutaj będą okrągłe belki. Bardzo będzie to się ładnie prezentować. Maksymalnie chyba dotąd będę mógł je tutaj ładować, ale dość tutaj sporo belek wejdzie. Idziemy dalej. Przechodzimy pod tą wiatę. Tutaj stoi kopaczka Anna. To jest polska e, firma. Jest naprawdę ładnie się sprawdza. Mamy też e, Pottingera. Pottingera, co ja mówię? E, kombajn do ziemniaków, znaczy do buraków cukrowych, a podbieraczkę do tych buraków zaprezentowałem w tamtej wiacie, ona była w naprawie. Tutaj jest e, żywienie krów i tak dalej. E, jest to roztrząsarka siana, e, słomy, znaczy w oborze, przez e, działanie zębatek i ogólnie tasaków. A tutaj mamy paszowóz, e, to jest e, Pottinger, e, Kunch, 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 fajna marka, bardzo ładnie się prezentuje i jest oględny, bardzo dużo w niego wchodzi. Tutaj mamy usuwanie łęcinów do właśnie do tej kosiarki Anny, e, kosiarki, e, kombajnu do ziemniaków Anny. E, dobrze. E, tam zauważyliśmy tura do New Hollanda. E, tutaj są końcówki do jego ładowacza, o których wspomniałem, że wam pokażę. E, mamy tutaj e, pierwszy z kolei to jest widły do belek okrągłych, palety do wełny, e, krokodyl to jest ten. Nazywa się z tego powodu, że są takie zamknięcia i to w to właśnie się ładuje gnój. Dla niewiedzących oczywiście, taka wiecie, Wikipedia. A to natomiast, to przed czym teraz stoję, to jest do ładowania kiszonki, która znajduje się w silosach. Na razie się nie znajduje. Taki fail, bo dopiero zaczynamy grę na tym świecie, na tej mapce, w moim gospodarstwie. Dobrze. E, tutaj już chyba wszystko widzieliście. A nie, nie pokazywałem wam. Mamy dwa zbiorniki, o których wcześniej wspomniałem. Małe biuro, gdyby przy, gdyby, wiecie, ktoś, ktoś nas odwiedził z agencji czy coś. E, tak jak wspominałem, tutaj też jest woda. E, również dojarka wielofunkcyjna. Troszkę krów jest. E, na razie chyba nie opłaca się kupować więcej. E, tu mamy natomiast byki, o których mówiłem, których jest możliwość wywozu do agencji, sprzedawanie ich na mięso czy coś. E, tutaj oczywiście jest karmienie tych byków, a tu jest gnojówka i gnojowica zarazem, która znajduje się chyba w tamtej oborze. E, to jest spływ Istej. E, ten obornik będzie wykorzystywany najbardziej chyba w celu e, gnojenia pod, e, pod e, kiszonkę, pod, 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 e, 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 pod kukurydzę. Boże, sfailowany dzień już, przypominałem tyle razy. Dobrze, jeszcze chyba nie wspomniałem, nie, nie wspomniałem, nie wspominałem jeszcze e, tutaj o, e, tutaj mamy jak Amazona. Rozsiewacz Amazona jest bardzo wielofunkcyjny. Idziemy dalej, bo już mam mało czasu, e, a nagranie by się za długo narenderowało. E, mamy e, opryskiwacz Amazona. E, szeroko po prostu się rozkłada i jest bardzo wielofunkcyjny, a nasze pola są bardzo obszerne. Zwykły Polonez to mi jeszcze pozostało po starym gospodarstwie. E, nie chciałem tego sprzedawać, no bo to jest świetna marka Polonez i dobrze. E, jak wspomniałem o Amazonie, e, przejdźmy teraz do shopy, gdzie też znajdują się e, narzędzia z tym, z tą marką związane. Pierwszy Amazon to jest talerzówka właśnie od nich, z ich, z ich e, produkcji. Dalej jest siewnik zbożowy i siewnik do kukurydzy i buraków cukrowych. Przetrząsarka, to już chyba zdążyliście zauważyć, to jest Pottingera wszystko. Agregat uprawowy, najczęściej stosowany po, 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 po zbożu i pod, pod gnojenie przed zbożem. To rodzajowo nazywa się Gepard. Służy do uprawy najczęściej przed ziemniakami, tego sprawami. Tu jest pług Lemken. Jest on bardzo wielofunkcyjny, obrotowy. Korzystam, korzystam z niego zawsze, kiedy trzeba coś zaorać i przypinam go najczęściej do New Hollanda, no bo trzeba używać jego mocy. Dobrze, to jest chyba wszystko. I tak jak mówiłem, tak jak mówię, komentujcie, subskrybujcie. Sami przecież wiecie, że to mnie motywuje do dalszej pracy, no bo jeśli nie ma komu mnie oglądać albo was to nie interesuje, no to po co ja mam się trudzić?
You gotta lick it before we kick it. You gotta lick it before we kick it. You gotta get it soft and wet so we can kick it. You gotta lick it before.